Witam serdecznie. Dzisiaj sobota, a więc już trzecia analiza weekendowa w ten dzień tygodnia. Rozpoczynamy również oczywiście od indeksu WIG dwadzieścia, na którym to właściwie można powiedzieć, no, u-, stanęliśmy w miejscu już od dwóch tygodni. E, poruszamy się w bardzo wąskim zakresie między dwa trzysta dwadzieścia a dwa trzysta pięćdziesiąt, co to minimalne ruchy, bez względu na to, co dzieje się na innych rynkach. U nas ten zakres wahań jest, no powiedzmy sobie, jak dla gracza, dla inwestora, dla tradera, obojętnie kogo nie nazwać, no żenująco niski i bardzo, bardzo męczący. Ale oczywiście należy się spodziewać, że w którymś momencie nastąpi jakieś wybicie z tego i być może wówczas rozwinie się większy ruch. W dalszym ciągu jesteśmy w sytuacji, która, no można powiedzieć, nie uległa, nie uległa zmianie. E, znajdujemy się w okolicach, e, oporów. E, to wszystko dzieje się w ramach, e, cały czas tego układu, na który, że tak powiem, no powiedzmy, e, w tej chwili najbardziej stawiam, a mianowicie w tej układzie jeden do jednego, m, e, na geometrii. No i można powiedzieć, że właściwie nawet jeżeli przychodzi jakaś sesja, tak jak tutaj środowa, większy spadek, dwie kolejne ją odrabiają. Co w przypadku, gdyby udało się wyjść ponad poziom ten dwa trzysta pięćdziesiąt wybić, no mamy zaraz oczywiście kolejną barykadę w rejonach dwa trzysta siedemdziesiąt, dwa trzysta osiemdziesiąt, geometria, opór cenowy, linia trendu, górne ograniczenie kanału. No to górne ograniczenie kanału to taki zasięg około dwa czterysta nawet bym powiedział, czyli te rejony dwa trzysta siedemdziesiąt, dwa czterysta to jest następny silny opór, który, który, z którym najpierw trzeba sobie poradzić, aby móc w ogóle zacząć myśleć o ewentualnej zmianie kierunku, którą, no, która prześladuje nas już od, e, sierpnia, e, przepraszam, od września ubiegłego, ubiegłego roku. Jeśli chodzi o wykres tygodniowy, no to tutaj tym bardziej, e, żadnych zmian nie, nie widzimy. Mamy taką doji, która powstała w tym tygodniu. To wszystko cały czas, przypominam, dzieje się po wybiciu kilku, e, linii. Oczywiście może nie jakoś super istotnych, ale po wyjściu z dolnego ograniczenia kanału, e, to jest cały czas ruch powrotny. E, po wybiciu linii trendu takiego, nazwijmy, przyspieszonego od dwa tysiące dwunastego, no i oczywiście poniżej linii trendu od dwa tysiące dziewiątego roku. I to jest ten dla mnie najbardziej, że tak powiem, e, no, najistotniejszy element. W związku z tym, jeżeli przyjrzymy się, że ta linia jest w tej chwili na poziomie około dwa tysiące czterysta, to również i z tego wykresu wynika, że dopiero wyjście ponad dwa tysiące czterysta mogłoby, że tak powiem, być odebrane jako szansa na jakieś większe wzrosty, no powiedzmy chociażby w rejony znowu górnego ograniczenia, e, zakresu, w jakim, e, mieścimy się już od kilku, e, lat, a mianowicie w te rejony dwa tysiące sześćset, dwa tysiące sześćset trzydzieści. Dopóki nie wybijemy dwa tysiące czterysta, mamy cały czas, e, nazwijmy to, tendencję spadkową i bardziej tutaj należałoby oczekiwać, e, pójścia w tym właśnie kierunku, e, południowym. Jeśli chodzi o indeks W I X, to tutaj jest podobna sytuacja, również dość wąska, dość wąska ko-, konsolidacja na przestrzeni około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu punktów. E, przepraszam, pięciuset, pięciuset, sześciuset punktów. E, jak widzimy, cały czas pod główną linią trendu. E, jesteśmy w okolicach sześćdziesiąt jeden procent zniesienia tego ostatniego tu spadku. Tu również mamy cały czas tą równość tych, nazwijmy, korekt, a więc jak najbardziej sytuacja tu również nie uległa jakiejś większej zmianie, co, y, dokładnie również pokazuje, e, wykres tygodniowy. Jedyna różnica, dość istotna oczywiście, to jest taka, że indeks W I X cały czas znajduje się powyżej, powyżej odpowiednika tego, który przebił indeks W I G dwadzieścia, a więc linii trendu, e, linii trendu od dwa tysiące dziewiątego roku. I można by powiedzieć, że tym właśnie takim granicznym poziomem w tej chwili, zresztą na to wskazują tutaj poszczególne dołki, jak i ta linia trendu, jest ten poziom pięćdziesięciu tysięcy punktów. Dopóki nie spadniemy poniżej tego poziomu, no to jesteśmy, powiedzmy, w miarę bezpieczni. Oczywiście to nie, nie jest żaden pozytywny i, i bardzo pocieszający fakt, ponieważ to mówi nam tylko tyle, że dalej znajdujemy się w jakiejś konsolidacji, a trudno jest, jak wiemy, no, zarabiać pieniądze w konsolidacji. Jeśli chodzi o indeks M W I G, tutaj znowu no, trudno, po prostu tak jak każdy poprzedni indeks omawiany, również nic się nie stało. Ponowne, delikatne naruszenie tej linii trendu, oczywiście pod warunkiem, że ją pozostawiamy na tym swoim starym miejscu, bo nie został wybity, mm, nie został wybity dołek, a więc tak naprawdę tą linię należałoby zostawić. Natomiast gdybyśmy ją czas-, przesunęli na, na ten szczyt naruszający ją kilka sesji prędzej, no to teraz byśmy byli dokładnie na tej linii. Ale można powiedzieć, że tu również jesteśmy na linii pod oporem, e, wynikającym z tego szczytu tutaj, jak i również w układzie nieco innym, ale również jeden do jednego. A więc tu również nie zaszła żadna zmiana. Skoro na dziennym nie zaszła zmiana, no to tylko dla e, takiej proformy pokażę wykres e, tygodniowy, natomiast tu też cały czas uwięzieni między trzy tysiące sześćset a trzy tysiące dwieście. Przypomnę, że znajdujemy się tutaj poniżej trzy tysiące sześćset po e, wybiciu takim, który okazał się pułapką na byki. No jak widzimy, e, jest już to tyle miesięcy tej konsolidacji, że naprawdę, naprawdę to, to, to już ta giełda powoli nie jedną osobę, e, że tak powiem, zdenerwowała. K G H M. Jeśli chodzi o K G H M, to zrealizował on w tej chwili to, e, co zapowiadaliśmy mu, co mu zapowiadałem, a mianowicie doszedł do układu jeden do jednego. Mamy w tej chwili idealną korektę A B C jeden do jednego, dojście do strefy geometrycznej w okolicach stu piętnastu złotych, sto procent, znaczy przepraszam, pięćdziesiąt procent tej ostatniej, ostatniego impulsu spadkowego, trzydzieści osiem przecinek dwa procent tego całego tutaj pierwszej, drugiej i trzeciej fali. W związku z tym duże prawdopodobieństwo, że mamy falę w tej chwili czwartą, no i zakończoną, znaczy może nie tyle zakończoną, o, bo to by było błędne określenie, ale powiedzmy na sesji piątkowej na tym, o, na tym, na tej strefie geometrycznej w ujęciu jeden do jednego powstał pin bar. No i zobaczymy, co będzie dalej. Bardzo ważnym będzie teraz kolejny nowy tydzień, to co będzie się działo. W przypadku zmiany ponownie kierunku na spadkowy, no należałoby oczekiwać ataku na minima, czyli w fali piątej oczekujemy na ataki na minima. sto złotych być może będzie utrzymane, ale należałoby się spodziewać, że jeszcze tam zejdziemy. Jeśli chodzi o wykres tygodniowy, no to tutaj mamy w tej chwili taki, powiedzmy, no malutki, malutki plusik, ponieważ formacja Harami utworzona na, na tym wykresie, na wsparciu w tych okolicach, na strefie wsparcia w okolicach stu złotych została, no powiedzmy sobie, na, zatwierdzona naruszeniem. No nie mamy tutaj wybicia, e, mamy tutaj delikatne naruszenie tego maksimum tej formacji, ale jest. Ale jest. Zatem gdyby okazało się, że jednak byki będą dalej trzymały władzę nad tą spółką, no to w tym momencie dalsze wzrosty definitywnie potwierdziłyby tą formację Harami i należałoby się spodziewać tym bardziej, że no, przy ewentualnej zmianie kierunku w dół e, poziom stu złotych, czyli ten dołki nie zostaną wybite. Czy tak będzie? No myślę, że powinniśmy się kiedyś o tym przekonać.
Kolejna spółka, ją bardzo krótko, P G E, bo tutaj właściwie nic się nie zmieniło. Jak widzimy, sam wykres pokazuje, no super, super konsolidacja, nic się nie dzieje, to jest niby to, tak jak mówiłem tydzień temu, delikatne wyślizgnięcie się z kanału, ale najmniejszej chęci do wyjścia ponad ostatnie szczyty. To oczywiście w ujęciu średnioterminowym na wykresie tygodniowym cały czas potwierdza scenariusz, w którym zakładamy, że po utworzeniu formacji potrójnego szczytu, wybiciu jego linii szyi, mamy ruch powrotny i ten ruch powrotny został wykonany dość szybko, a w tej chwili być może znajdujemy się już w jakiejś pierwszej fali, a do, konkretnie fali drugiej. Tutaj by było pierwsza, druga nowego impulsu spadkowego. Pytanie, no bardzo ważne, oczywiście cały czas zostaje osiemnaście pięćdziesiąt dołek, linia trendu, strefa geometryczna. Tu się nic nie zmieniło kompletnie. Jeśli chodzi o P K N, P K N, ten nas e, cieszy, rośnie dalej. To znaczy po zrealizowaniu zasięgu, o którym wspominałem prędzej, czyli tych około pięćdziesięciu czterech złotych, powstała formacja Gwiazdy Wieczornej. Ta formacja e, dzięki piątkowemu mini, mikrowzrostowi, tak by można było powiedzieć, została e, zanegowana. Ona została zanegowana, ma to miejsce przy skokowo większym obrocie, co akurat nie jest e, dla mnie czymś pozytywnym. Ale no, można powiedzieć, został wybity jakiś opór, tylko że on właśnie no, został wybity, został dość poważnie naruszony. No i powiedzmy, no jest no, potwierdzone nawet i obrotem, ale tak jak mówię, no, takie skokowe wzrosty na e, obrotu na białych świeczkach nie są e, najczęściej ciekawe. Moim zdaniem sytuacja w tym trochę takim jak gdyby tym dłuższym tu terminie nie uległa większej zmianie, to znaczy się cały czas znajdujemy się w jakiejś fali piątej, która przy, ma postać takiego, no nazwijmy to e, tego tuka, te, czyli końcowego takiego ala klina. Tu oczywiście widzimy kanał, a to jak wiemy, <coughs> przepraszam, w takim przypadku no <clears throat> tak naprawdę bardzo ciężko jest ocenić, jak budują się te trójki. Mamy tutaj według mnie falę pierwszą, falę drugą. Tu z tego wychodzi, że mieliśmy falę trzecią, też w postaci oczywiście trójki, fali, fala czwarta i teraz fala piąta. Być może właśnie zrealizujemy zasięg dwieście sześćdziesiąt jeden przecinek osiem tego tutaj, tej ostatniej tu korekty, tej, czyli fali czwartej. To by był rejon około pięćdziesięciu siedmiu złotych, ten wzrost jest tutaj jak najbardziej możliwy. Pozytywnym, małym pozytywnym sygnałem dla P K N u jest również wykres średnioterminowy w ujęciu tygodniowym. Tu mamy dość wyraźne naruszenie linii poprowadzonej po szczytach z roku dwa tysiące jedenastego i z roku dwa tysiące trzynastego. Zatem e, pytanie to e, tylko teraz w tej chwili takie, czy to naruszenie przekształci się w wybicie i zostanie utrzymane. Jeżeli naszłoby, doszłoby do dość szybkiego spadku jakiegoś, który znalazłby się poniżej tej linii ponownie, no to należałoby uznać, że będzie to typowa pułapka na byki i w tym momencie zakończy się już definitywnie ten ruch tutaj wzrostowy. To znaczy zakończy się w mniemaniu takim, że co najmniej należałoby się spodziewać jakiejś większej korekty.
No i to tak jak tu mówiliśmy, fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, fala czwarta pędząca i teraz jesteśmy gdzieś cały czas w tej fali piątej. Tutaj układ świecy, co prawda nie mamy tutaj właśnie tego górnego cienia i to jest ten plus dla byków, bo gdyby tu powstał jeszcze górny cień na tej całej świecy, mielibyśmy już typową formację odwracającą. No nie mamy jej, więc możemy, że tak powiem, jeszcze liczyć na ten wzrost w granice tych pięćdziesięciu siedmiu. Tam na tym poziomie jest właśnie szczyt z roku dwa tysiące trzynastego. No i zobaczymy, co będzie, co będzie dalej. Kolejne spółki to spółki finansowe i tutaj może P Z U, które w zeszłym tygodniu sugerowałem tworzenie się tak zwanej formacji chorągiewki. Już dość szybciutko, zaraz w poniedziałek została ona wybita, ale oczywiście wiemy, że po wybiciu chorągiewki bardzo często powstaje fla-, flaga. No i tak też miało tutaj miejsce, na, gdybyśmy narysowali sobie od razu po wybiciu równoległą do tej poprowadzonej po szczytach. Tutaj doszliśmy, nastąpiło mocne odbicie od tej linii, bo właściwie taką mocną luką. No i znowu piątek, zatrzymanie, odbicie od górnego, od górnego, od górnej krawędzi, od górnej linii tego, tego kanału, tej formacji flagi. Mimo wszystko w dalszym ciągu widzę e, możliwość utworzenia się, e, w dalszym ciągu widzę jeszcze tą możliwość, no bo jakby nie było, mamy ten kanał opadający, przed tym wyraźny, mocny wzrost, a więc tu można w dalszym ciągu liczyć na to, że dojdzie do wybicia tego kanału, tej formacji flagi i zaatakujemy poziom pięćset piętnaście. W średnim terminie cały czas jesteśmy w sytuacji, gdzie można powiedzieć, rośniemy w jakiejś formie takiego klina i tu otwarta droga jest nawet do poziomów około pięćset trzydzieści, pięćset trzydzieści złotych i tutaj powiedzmy się nic nie zmieniło, bo jeżeli rozszerzymy ten wykres, no to widzimy taką też a la flagę, e, formację, której no, można, mo-, można oczekiwać jakiegoś wybicia. Oczywiście pierwszym testem będzie poziom około pięćset piętnaście złotych, bo to wybicie może się tutaj, tutaj, że tak powiem, skończyć, bo patrząc na ruch, jaki mamy do czynienia od tego największego wsparcia, najważniejszego wsparcia na czterysta sześćdziesiąt złotych, możemy dopatrzeć się fali pierwszej, fali drugiej, fali trzeciej dynamicznej, czyli wszystko gra, fala czwarta i teraz fala piąta, która po pierwsze nawet gdyby była równa, nie dosięgnie do pięciuset trzydziestu złotych, a może być właśnie dojście ponownie do tego szczytu i tu może się skończyć. Ale mimo wszystko w tym ujęciu dziennym, atak na te górne ograniczenie powinien co najmniej na chwilę zakończyć się powodzeniem. Takie jest moje zdanie. Kolejna spółka to bank P K O S A. Jak wiemy, banki są bardzo istotne, no bo bez banków trudno myśleć o jakichś hossach. No i co my tutaj mamy? No w tym tygodniu doszło do utworzenia formacji, która właściwie formacji, no należałoby tak to ująć, formacji gwiazdy wieczornej. Nie jest taka to idealna książkowa formacja utworzona z trzech świec, ale jak widzimy, duża biała świeca wybijająca ten układ jeden do jednego, Dojście do poziomów tego szczytu, dwie, dwa dni właściwie postoju na niemal identycznym poziomie i mocne uderzenie w dół. Czarna świeca z cieniem, gdyby ten cień był jeszcze troszeczkę wyższy, wychodziłbym on nad ten poziom tych stu dziewięćdziesięciu dwóch złotych, no to można by było powiedzieć, że na dziewięćdziesiąt procent będziemy mieli ruch spadkowy, bo świece takie, które są właśnie na szczytach, wyjście cieniem na nowe szczyty, a potem na, na niej tworzy się czarny korpus, są bardzo dobrym, no w książkach niespotykanym, ale bardzo dobrym sygnałem do, nazwijmy to, wskazywania kierunku. Jakby nie patrzeć, w tej chwili obowiązuje ten układ, który, tak jak mówię, można chyba śmiało nazwać gwiazdą wieczorną powstałą na oporze. No dwie ostatnie sesje to próba w kierunku zanegowania tej formacji. Jak na razie zrobiliśmy ruch do połowy gdzieś wielkości tej formacji, nic ponadto od tego będzie zależało, czy uda się, bo zanegowanie tej formacji, czyli wybicie jej maksimów, byłoby również jednoznaczne z wybiciem poziomu tutaj stu dziewięćdziesięciu dwóch złotych tego szczytu i e, ruchu e, w kierunku ostatnich szczytów, jakie mieliśmy na poziomie około stu dziewięćdziesięciu ośmiu złotych. Natomiast no, w przypadku, gdyby ta formacji nie udało się zanegować, no to najprawdopodobniej znowu rozpoczniemy gdzieś ruch w kierunku stu siedemdziesięciu złotych. Jeśli chodzi o wykres tygodniowy, tutaj możemy powiedzieć, właściwie nie mamy nic konkretnego, znaczy nic konkretnego, mamy mocny, wyraźny wzrost i teraz ten ostatni tydzień to właściwie tylko i wyłącznie na razie jakaś korekta yy, i nic ponadto, a więc droga do tych stu dziewięćdziesięciu pięciu, do górnego ograniczenia jest otwarta. Pytanie tylko, czy rynek poradzi sobie i będzie chciał to zrobić. Jeśli chodzi o P K O B P, a więc to, co najsłabsze na, w indeksie WIG dwadzieścia, jeśli chodzi o banki, no to tutaj cały czas seria czarnych świec. Teraz mieliśmy próbę odbicia w czwartek nieudaną, piątek delikatny, minimalny wzrost, ale to wszystko dzieje się w ramach pewnego spadku i myślę, że i tak, i tak będziemy próbowali mimo wszystko przetestować ostatni dołek w tych rejonach około trzydzieści jeden osiemdziesiąt. Na wykresie tygodniowym mamy tutaj do czynienia no, z kolejną czarną świecą, jak widzimy, a więc ten ruch korekcyjny, który przetestował od dołu wybitą strefę wsparcia i podążamy znowu w kierunku tej kolejnej strefy właśnie tutaj w tych rejonach, gdzie widzimy, gdzie mamy silną i geometrię i również poziomy cenowe. No i czekamy. No, na razie na P K O B P no, nie ma co w ogóle mówić o jakichkolwiek pozytywnych sygnałach, czy, czy czym, czymkolwiek, co, co można by było chociaż troszeczkę nazwać pozytywnym.
I tak dobrnęliśmy przez polski rynek dość krótko dzisiaj, no bo tych zmian nie za wiele było. Spójrzmy zatem na indeksy S and P i DAX. S and P oczywiście, jak to już dawno nas przyzwyczaił, szaleje. W piątek osiągnął nowe szczyty. E, udało się po cofce wybić tą tak zwaną linię szyi, takiej, no nazwijmy potrójnego dołka, bym powiedział. Do formacji głowy z ramionami tego bym nie, bym, że tak powiem, tego nie zaliczył, ponieważ każdy po-, kolejny dołek był niższy, ale jest jakaś formacja potrójnego szczytu i tutaj mamy około siedemdziesięciu punktów rozciągliwość tej formacji od linii szyi. E, ta linia szyi jest na poziomie około dwa tysiące siedemdziesiąt, to sugerowałoby, że ten ruch powinien nas zaprowadzić na dwa sto czterdzieści. Jeżeli przybliżymy sobie tutaj, może być ciężko zauważymy to, na, ale powiem, postaram się powiedzieć, na poziomie dwa sto czterdzieści mamy w tej chwili gdzieś rejony tego górnego ograniczenia, więc tej linii tutaj poprowadzonej po ostatnich szczytach. Mamy też tu ścisłą strefę geometryczną, taki klaster, e, zniesień zewnętrznych sto sześćdziesiąt jeden tego dużego znie-, zniesienia zewnętrznego i sto sześćdziesiąt jeden tej ostatniej tutaj jak gdyby korekty, ponieważ tu już te potrójne szczyty nie, e, wybiły tego dołka, a więc należałoby się spodziewać, że mieliśmy tutaj jakiś ruch wzrostowy w formie impulsu, tu korektę, która utworzyła właśnie ten potrójny dołek i teraz kolejny jakiś impuls, który idzie w górę. I te zniesienia zewnętrzne i ta linia nakładają się na poziomie właśnie dwa sto czterdzieści, co idealnie, e, współgra, e, z zasięgiem tej formacji, którą, e, która <coughs> powstała i została już linia szyi jej wybita. Jeśli chodzi o wykres tygodniowy, no to znowu, mm, tutaj jak gdyby pewnego rodzaju potwierdzenie, ponieważ na tym poziomie dwa sto czterdzieści, co już teraz nie dziwi, mamy ten długie ograniczenie tego całego tutaj kanału. On też idzie przez ostatnie tutaj szczyty, a więc tak jak na dziennym wypada, tak samo i tutaj wypada. Mamy tutaj również sto sześćdziesiąt jeden przecinek osiem procent zniesienia zewnętrznego tej największej, nazwijmy tu, korekty w tym, w tym całym ruchu na całej hierarchii wieloletniej, a więc, e, ten spadek dwa tysiące siedem dwa tysiące dziewięć. Właśnie poziom około dwa sto czterdzieści to sto sześćdziesiąt jeden przecinek osiem. Zatem można by było powiedzieć, że niemalże z prawdopodobieństwem graniczącym z pewnością należałoby oczekiwać dojścia indeksu S and P do poziomów dwa sto czterdzieści i zobaczenia, co tam się wydarzy. Jeśli chodzi o wykres DAX, no to w tym tygodniu została zanegowana ta wyspa odwrotu, o której wspominałem w ciągu tygodnia. Mamy tutaj wyjście jak gdyby na nowe szczyty, ale piątkowa sesja to jednak mimo wszystko na silnym oporze formacja pinbara, a więc no brak tego takiego definitywnego wybicia, wybicia i zarówno w cenach maksymalnych, jak i w cenach zamknięcia mamy ten nowy szczyt, ale no nie ma tej kontynuacji, czyli jakiejś mocniejszej białej świecy. Spoglądając na ten cały tutaj ostatni ruch od grudnia, no, można się według mnie dopatrzeć układu, gdzie mamy falę pierwszą, falę drugą, falę trzecią, zbudowaną również z pięciu fal, falę czwartą jako korektę nieregularną, no i teraz bylibyśmy w fali piątej. Tu jak widzimy zniesienia geometryczne i te strefy, a więc rejon jedenastu tysięcy, no może jedenastu tysięcy stu, ale ten jedenaście sto to będzie lepiej widoczny jeszcze na, na wykresie, na wykresie tygodniowym. No jest to możliwe, w każdym razie jest to najprawdopodobniej gdzieś układ no, mocno związany z tym ostatnim ruchem wzrostowym. Jeżeli w Stanach będzie szło na te dwieście czterdzieści, no tutaj również należałoby się spodziewać jakiegoś ruchu, ruchu wzrostowego, a w każdym razie na pewno nie, na pewno nie zmiany kierunku, zmiany kierunku na spadkowy. Jednak patrząc z tego, no nazwijmy takiego nieco szerszego e, obszaru, no to wyraźnie wydaje się, że znajdujemy się teraz w tej ostatniej fali wzrostowej. To znowu pasuje do układu, w którym w skali, nazwijmy tygodniowej, również jesteśmy w wykańczaniu jakiegoś, znaczy wykańczaniu, w jakiejś fali piątej. Teraz właśnie, bo tutaj możemy powiedzieć fala pierwsza, fala druga nieregularna, fala trzecia, fala czwarta jako korekta prosta i teraz jesteśmy w fali piątej. Znaleźliśmy się, tak jak już wspominałem, tysiąc sto, jedenaście tysięcy. To bardzo istotny ten poziom, jedenaście tysięcy, jedenaście tysięcy sto. To jest to górne ograniczenie, pełna geometria zniesień zewnętrznych. No bo tylko o takich możemy mówić, wewnętrznych nie mamy, bo jesteśmy na nowych szczytach. Gdyby udało się wyjść z tego, bo tutaj możemy mieć do czynienia, że mamy falę pierwszą, falę drugą jakąś, falę trzecią, teraz jakaś korekta, powiedzmy do poziomu tam tutaj jakichś rejonów tysiąca, może tysiąca dwieście, tysiąca trzystu i jeszcze fala piąta, która mogłaby wyjść na dwanaście, na jedenaście tysięcy pięćset punktów, gdzie mamy kolejną strefę, kolejną strefę zniesień geometrycznych. Tak to wygląda, jeśli chodzi o rynek, a więc można powiedzieć, że DAX, S and P bardzo, znaczy bardzo pozytywnie można oczekiwać jeszcze wzrostów, ale chyba nie oszałamiających wzrostów. Zresztą wygląda mi na to, że rynek dobrze zdaje sobie z tego sprawę, że taki wzrost jest jeszcze możliwy i właśnie Tym się męczymy, tym się męczymy na naszym rynku, że, że no tam są już na tych poziomach szczytowych i tam mało kto, że tak powiem, jest w stanie powiedzieć, że zagwarantować, że ten ruch w końcu przybierze na sile i S and P pójdzie faktycznie na bardzo, bardzo dalekie, wysokie poziomy, jak i DAX. Tutaj jest ten, te strefy, te, te poziomy, których, których no, powiedzmy na jakiś czas chociażby może się skończyć ten wzrost, wejść, może ten rynki mogą wejść w jakąś obszar korekty i na to zdaje się wskazywać, no, zachowanie na naszym rynku. No niestety dla nas tragiczne, bo mówię, no patrząc na nasze sesje, patrząc na to, co się dzieje na naszym rynku, to właściwie e, idealny program do poduszki, aby pospać sobie. Natomiast e, ciężko jest coś ciekawego zrobić. Na koniec może jeszcze malutki rzut oka na, na, na układy, na, znaczy się na, y, jeśli chodzi o parę walutową euro do dolara. Tutaj w dalszym ciągu według mnie w ujęciu tygodniowym mamy szansę na to, że po fali trzeciej gdzieś zrobiliśmy falę czwartą i tutaj gdzieś zaczęła się fala piąta w tym impulsie spadkowym, to by była piąta w piątej, a więc ta, że jeszcze mimo wszystko chyba powinniśmy gdzieś iść w kierunku dna, ale pytanie teraz z jakich poziomów? No i tutaj zacząłem taką dość ciekawą sytuację, yy, jaka może mieć miejsce na, na wariancie godzinowym. Ostatni spadek, jaki miał miejsce, bo znaczy się tutaj jest pierwsza fala, znaczy się jakiś pierwszy spadek i korekta, która zniosła osiemdziesiąt osiem, czyli taka głęboka. Potem znowu ruch pięciofalowy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli fala piąta. I teraz idziemy do góry. Według mnie po rozmiarze, po układzie mamy być może do czynienia z układem, gdzie mamy tutaj falę A, falę B i teraz falę C w postaci impulsu yy, składającego się z pięciu fal, czyli fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, fala czwarta jako korekta piąta i obecnie yy, rozpoczęliśmy już falę piątą, w której mamy gdzieś pierwszą, drugą, być może teraz właśnie w poniedziałek jakaś najsilniejsza trzecia. Nie wiem, cały czas y, Ukrainy, Grecję i te inne sprawy, plotki, nie plotki, to wszystko powoduje różne śmieszne ruchy, więc może ta fala trzecia właśnie jakaś wzrostowa na bazie optymizmu, ale zwróciłbym uwagę wówczas na rejony tutaj na poziomie jeden przecinek sto czterdzieści siedem mniej więcej, no trzeba by sobie, każdy musiałby sobie tak dokładnie przebadać. Dlaczego? Ponieważ cały ten układ, czyli tu zejście, korekta, zejście i gdyby tu miała być korekta, to taki no, podwójny wzorek, o jakim kiedyś uczyłem na szkoleniu, ale do czego zmierzam? Tu mielibyśmy układ, w którym mamy pierwszy ruch korekcyjny do trzydziestu ośmiu przecinek dwa i potem następnie osiemdziesiąt osiem przecinek sześć, czyli tak zwany najprawdopodobniej butterfly, a może inaczej, w każdym razie X A B C D.
W układzie trzydzieści osiem przecinek dwa do pięćdziesięciu na osiemdziesiąt osiem przecinek sześć. Falowo pasowałoby. Co więcej, jeżeli weźmiemy tutaj pod uk-, w układzie jeszcze, no, całe te zniesienia, tak jak widzimy, znaczy się sprawę linii, to linii trendu tutaj ona została, powstrzymywała ruch, została wybita, teraz te spadki jak gdyby no z naruszeniem, ale utrzymały się nad nią. W związku z tym należałoby się spodziewać właśnie, że jednak będzie ten ruch do góry, no i będziemy mieli wtedy na pewno, na pewno układ, w którym będziemy mogli, tradingowcy mogą zagrać, tak? Bo będzie to układ harmoniczny niewątpliwie, jeżeli dojdzie tutaj do tych poziomów, o których mówiłem i powstanie jakiś, nie wiem, świece, coś sugerujące o zmianie kierunku, to będzie to na pewno dobry moment do zagrania. Natomiast co to będzie w większej perspektywie, no to dopiero się przekonamy po tym, że jeżeli dojdzie tutaj do zmiany kierunku, co ewentualnie i w jakim rozmiarze nam się to e, zadzieje, czyli, czyli dokąd, że tak powiem, e, będziemy mogli, dokąd byśmy wtedy spadli. Bo oczywiście należałoby brać jeszcze pod uwagę fakt, że znajdujemy się tutaj, mamy jakąś korektę A, B, C, teraz fala pierwsza, fala druga, tu jakaś fala trzecia, teraz robi, robi się fala czwarta i wyjdzie fala piąta, czyli byśmy mieli wtedy impuls już, który mógłby być pierwszym impulsem w jakimś zmianie, zmianie kierunku. Także no, taka ciekawostka, jeśli chodzi o euro do dolara. Patrząc na ten wykres tygodniowy, wydaje się, że jeszcze powinniśmy raz schodzić w okolice minimów i wtedy idealnie ten układ, o którym tutaj mówiłem, by zapasował. Na dzisiaj to już wszystko. Oczywiście zapraszam za tydzień, a od poniedziałku do czwartku komentarze na blogu. Zapraszam również do pozostawiania swoich komentarzy, swoich opinii, jakichś konkretnych, rzeczowych. Bardzo, bardzo bym się cieszył, gdybyśmy starali się, jeżeli piszemy o czymś konkretnym, zamieszczali również jakiś wykres. Zawsze można wrzucić to na bank fotek i potem podać link. W takim komentarzu jest dużo wzrokowców, przeważająca większość. Łatwiej jest zawsze spojrzeć na wykres i wiedzieć, o co chodzi danej osobie, niż, niż tylko kierować się słowami. Życzę miłego wypoczynku w niedzielę, a od poniedziałku oczywiście samych udanych transakcji. Do usłyszenia.